Hej. <clears throat> Wiecie co? Podjęliśmy z Pedrem mm, wspólnie decyzję, że połączymy y, oba konta. Y, w sensie, <laughs> kto wie, to wie, że mamy dwa. Jedno jest y, wędkarskie, a drugie jest y, takie ogródkowe. Zielony zakątek Iwy. No i wiecie, jak y, robimy coś na działce, a remontujemy sobie teraz y, altanę, no to dodajemy wszystkie filmy tak jakby do mnie na konto, a wędkarskie stoi. No, a chcielibyśmy, żeby to no, działało, żeby tam się coś działo, bo, bo jak wiecie teraz na, na tych mediach społecznościowych, no to y, leżymy, no fajnie było, wszystko pięknie. E, działo się pięknie e, i, i oglądalność i wszystko e, szło super. No i jak to ja mówię, było, było i się zbyło. No, także chcemy to połączyć. E, ułatwi nam to pracę na pewno, bo wiecie, no my mamy dużo e, zainteresowań różnych i, i wędka, i ogródek, i różne wycieczki, i gdzieś jeździmy, i no dużo się u nas dzieje. A tak stricte jak jest konto tylko wędkarskie, no to tak by pasowało dodawać tylko coś wędkarskiego, a, a jak się ma tyle zainteresowań, no to nie jeździ, nie jeździ się cały czas na, yy, na ryby. Nie jeździmy wędkować często ostatnio, bo po prostu no, dużo innych rzeczy mamy do zrobienia. No i konto IvaIPedroTeam stoi, nie? No, a chcielibyśmy, żeby to po prostu jakoś nam tak fajnie się rozhulało. Mm. No, mam nadzieję, że nikt się nie obrazi, że, że, że to miało być tylko wędkarskie, a, a nie będzie. No, mam nadzieję, że z, z nami zostaniecie mm, dalej. Mm, jeszcze muszę pomyśleć, jak ściągnąć tamtych ludzi <laughs> z mojego konta na to konto teraz tu. No, jak widzicie, jestem na działce, którą właśnie remontujemy. No i to, co tutaj remontujemy, to dodaję właśnie tam do mnie na kanał. No ale myślę, żeby yy, może, nie wiem, z tych wszystkich filmów, które tam mam, a jest ich tam parę, yy, może zrobię jeden albo dwa filmy yy, i wrzucę tutaj na kanał, yy, żeby to miało jakąś kontynuację. Yy, w późniejszym czasie, jak będziemy coś dodawać. Yy, no i tak w sumie no to tyle, no. Yy. No zobaczymy, co to będzie z tego wszystkiego.